Sponsorem programu jest firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Witam w kolejnym odcinku poradnika technicznego. Tym razem poznamy i przetestujemy moduł do integracji automatyki Nice z systemem inteligentnego domu fibaro. Moduł nosi nazwę IBT4 bidi-zwave. Systemy inteligentnego budynku pewnym krokiem wkraczają do naszego życia. Zapewniają komfort, bezpieczeństwo oraz potrafią generować znaczne oszczędności w naszym domu. Myślę, że większość z nas nie wyobraża sobie nowoczesnego budynku bez automatycznej bramy wjazdowej lub garażowej. Najlepiej, aby takie urządzenie bez trudu potrafiło dogadać się z systemem inteligentnym. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom użytkowników, firma Nice we współpracy z fibaro stworzyła moduł IBT4 bidi-zwave. Moduł ma za zadanie zapewnić błyskawiczne podłączenie bramy do centrali inteligentnego budynku fibaro. Jakie korzyści płyną z takiego połączenia? Komfort użytkowania napędu. System fibaro może otwierać i zamykać bramę na podstawie scen, geolokalizacji, poleceń głosowych lub funkcji IoT. Kolejna sprawa – diagnostyka. System fibaro pomoże nam rozwiązać ewentualny problem z siłownikiem. A więc moduł IBT4 bidi-zwave to klucz do inteligentnego budynku. W opakowaniu znajduje się moduł IBT4 bidi-zwave oraz instrukcja użytkowania. Moduł zamknięty jest w zgrabnej obudowie. Na frontowej części znajdują się przycisk programowania, terminal do podłączenia opcjonalnej anteny oraz dwie diody LED, zielona dioda T4 oraz niebieska ZW. Od spodu umieszczone są piny łączące moduł z centralą Nice. Na bocznej części obudowy znajdziemy naklejkę z danymi technicznymi, kodem PIN oraz kodem DSK w wersji QR. Jego odpowiednik w wersji liczbowej znajduje się na opakowaniu urządzenia. Moduł możemy podłączyć do wszystkich central sterujących Nice obsługujących protokół BUS T4 Opera z gniazdem IBT4. Ja użyję siłownika do bramy przesuwnej Robus 600 z centralą RBA3R10. Moduł zintegrujemy z centralą fibaro Home Center 3. Wyłączamy napięcie centrali. Następnie możemy podłączyć opcjonalną antenę. Uwaga! Moduł posiada wbudowaną antenę, ale w celu poprawy zasięgu lepiej podłączyć do niego opcjonalną antenę przewodem RG58. Można stosować antenę ABF z oferty firmy Nice.
Długość jej promiennika odpowiada połowie długości fali częstotliwości 868 MHz, na której pracuje sieć Z-Wave. Podczas pierwszego uruchomienia moduł sam sprawdzi, czy ma antenę zewnętrzną. Jeśli tak, ustawi ją jako roboczą. Oczywiście w każdym momencie możemy dokonać wyboru zmiany anteny. Procedura opisana jest w instrukcji. Wracamy do instalacji. Teraz musimy odnaleźć złącze IBT4N na centrali sterującej i wpiąć w nie moduł Z-Wave. Załączamy napięcie centrali. Teraz logujemy się do centrali Home Center i wywołujemy dodanie nowego urządzenia. Centrala oczekuje teraz na zgłoszenie się nowego urządzenia. W tym czasie musimy trzykrotnie nacisnąć szybko przycisk S1 na module IBT4 bidi-zwave. Niebieska dioda ZW zacznie teraz pulsować. Centrala fibaro otrzymała dane urządzenia i integruje go z naszym systemem. Po dodaniu urządzenia wybieramy ikonę przedstawiającą naszą bramę w systemie oraz wybieramy jej rolę. Następnie ustawiamy nazwę, jaka ma wyświetlać się w systemie. I ostatnia, ważna czynność. Ustawiamy powiadomienia oraz sposób ich otrzymywania. Po dodaniu urządzenia do naszego domu uzyskujemy wygodne sterowanie z aplikacji Home Center. Moduł będzie przesyłał wszelkie informacje o stanie bramy do centrali inteligentnego budynku. Teraz możemy uruchomić wyobraźnię i połączyć automatyczną bramę ze scenami w naszym budynku. Dodam tylko, że połączenie urządzeń fibaro z bramą może zadbać również o nasze bezpieczeństwo. Dla przykładu, gdy czujnik CO2 wykryje w garażu zbyt duże stężenie niebezpiecznego gazu, centrala otworzy bramę garażową, aby przewietrzyć pomieszczenie. Oczywiście sterowanie to jedno, ale w jaki sposób centrala fibaro pomoże rozwiązać nam problem z napędem? Spójrzcie! Jeśli podczas zamykania bramy naruszymy linię foto, brama zatrzyma się i odwróci kierunek ruchu. Centrala fibaro już o tym wie i wysyła nam powiadomienie o usterce oraz podpowiedź, jak ją usunąć. Tak samo w przypadku napotkania przeszkody. Takie informacje pomogą nam szybko rozwiązać potencjalny problem.
Integracja automatyki Nice z inteligentnym budynkiem fibaro? Nic prostszego. A co z tym zrobimy? Ogranicza nas tylko wyobraźnia. Życzę miłego użytkowania. Do zobaczenia.